Hej, tu Kinga. A dzisiaj będziemy robić magiczną wstęgę.
I Adam. Dokładnie. Dzisiaj będziemy przygotowywać wstęgę Möbiusa. Dokładnie będziemy ją rozcinać. A co do tego potrzebujemy?
Kartki papieru z linią, żeby mi było łatwiej.
Prostokątnego kawałka papieru.
Niebieskiego. Nożyczek.
Do rozcięcia.
I taśmę klejącą.
Można też użyć kleju. Akurat my użyjemy taśmy, żeby to skleić. Tu nakleimy taśmę
Dlaczego ja też mogę pomóc?
na krawędź.
Taśmę na krawędź.
Poczekaj, Kiniu. I teraz będziemy tak łączyć, tylko że trzeba zrobić takie pół obrotu i tu sklejamy. To jest nasza gotowa wstęga Möbiusa. Teraz będziemy ją rozcinać. Jak sądzisz,
Mogę jej dotknąć?
co się stanie, jak ją rozetniemy?
Będzie nie dwa kawałki, takie dwa mniejsze prostokąty, tylko będzie więcej pewnie.
Zobaczymy, będziemy rozcinać ją na pół. Wzdłuż, tak jakby tutaj wzdłuż linii będziemy ją na pół rozcinać. Tu mojej córce narysowałem linię, żeby jej łatwiej się cięło. Teraz jej lekko natnę papier, żeby miała po czym wycinać.
Tak powiedzieć.
I możesz wzdłuż tej linii ciąć. Wstęga Möbiusa jest o tyle ciekawa, że ona ma tylko jedną stronę, o czym zaraz pokażemy na innej kartce.
Właśnie.
I tu rozetnię od razu do końca tutaj całość. I zobacz, co powstało.
No i jeden.
Cały czas jest jedna, a przecięłaś na pół równo.
Właśnie.
Ciekawie, prawda?
<laughs> Nasz linii.
Bo ta figura wstęga Möbiusa ma tylko jedną stronę. Zaraz zobaczymy to na innej kartce. Będziemy wzdłuż rysować linię. Nie, pisak weź. I tu będziemy je pisać. Trzymaj, będę tutaj odwracał. Czy możesz lekko, lekko pisać, tutaj tam ciągnę.
Brzydko pachnie.
Tu musisz troszeczkę, o, bo tu było klejenie.
Tak, cały czas piszemy po jednej stronie, prawda?
Tak.
Nie oderwałaś ani odrobinki pisaka. Tu o. I co? Jedna strona ma jedną stronę?
Ma dwie widzowie!
Nie jedną stronę, cały czas pisać po jednej stronie.
Właśnie!
To jest taka ciekawa figura. Tutaj bryła nasza, nie wiem jak to dokładnie nazwać. Na pewno polecam na Wikipedii przeczytać troszeczkę o niej. Ja tutaj nie jestem jakimś matematykiem, żeby tutaj więcej móc o niej opowiedzieć. Na pewno jest to ciekawe takie doświadczenie, które można wykonać z dzieckiem.
Ma, te, ma.
Podobało Ci się?
Tak. I to było bardzo dziwne.
Dziwne. Na pewno warto coś takiego przygotować, tym bardziej, że zasadniczo wszystkie składniki do tego, czyli papier, nożyczki, coś do sklejenia, sądzę, że każdy ma z nas w domu, więc warto coś takiego dziecku pokazać i z dzieckiem przygotować. Jeśli się podobał odcinek, to oczywiście zachęcam do subskrybowania tego kanału. Jeśli macie jakieś własne pomysły na to, to zachęcam do podzielenia się na dole w komentarzach i do zobaczenia następnym razem. To na razie, hej! Pa, pa!
Pa, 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 pa.